No, taka pogoda. To już od kilku dni. Już tak od w sumie, <laughs> witam MaxLove. To już tak w sumie od, nie wiem, od kilku dni, może od czterech takie coś się pojawia tutaj. Szaro, buro, ponuro, teraz jest prawie ósma rano. Pada deszcz, coś tam przecieka przy drzwiach. Ja to już chyba, chyba dzisiaj jest czwartek. Od tygodnia, ostatni raz w centrum, po południu byłem w piątek. Po prostu stwierdziłem, że nie chce mi się spotykać ciągle z tymi <laughs> samymi ludźmi. I przestałem, tylko tam pojawiłem się jak, jak Jaśmina i Olek wypływali w poniedziałek, to poszedłem do portu. Wichry, wichry w porcie, wichry. Kurde, jeśli już weszli, to już nie dojdę, tam nie wpuszczają, nie?
Słuchaj, lecimy, bo jesteśmy lekko...
Lećcie, lećcie, pewnie, pewnie.
Lekko... No, może właśnie, może to zaraz wrócimy, jak tam...
Będzie, będzie. I pojechali. Kolejni opuścili wyspę. No, także w ogóle bardzo dużo ludzi opuściło wyspę dzisiejszym tym promem, jakieś, nie wiem, z czterdzieści pięćdziesiąt osób. Tłum, po prostu tłum. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie dalej. Tu jest płot, nad którym ja i tak wszystko widzę, i tu jest ten stadion baseballowy. A tam port. To jest teraz jedyna uliczka, taka krzyżówka centralna, gdzie są ludzie. Główna ulica, która prowadzi do portu. I tutaj po prostu praktycznie tylko tu jest ruch, nigdzie indziej nie ma ruchu. AMAZONA, Dary Dżungli. Ostatnio się mega ucieszyłem, bo się okazało, że gdzieś w moich bagażach w jednym małym dojpaku mam jeszcze trochę łajuzy. Link znajdziesz w opisie. I tak w ogóle się z nikim nie spotykam, kogo tutaj znam. Nie ma słońca, więc Valentino, ludzka iguana nie przychodzi. Wyjdę, zrobię zakupy, wrócę. Nie chce mi się z nikim spotykać. Loris mi naprawił rower, zmienił łożyska, jest hiper, ale nie, jakby jeździć nie ma sensu. No jest taka pogoda i sobie zrobiłem taki retreat po prostu od wszystkiego, bo stwierdziłem, że te spotkania niczego nie wnoszą. Nikola tylko przesadza z dragami i, i żyje swoim problemem, którego tak naprawdę nie ma i sam go stworzył, jeśli jest nawet. Yy. I tyle po prostu. Stwierdziłem, że nie ma sensu, że de- deprymujące jest dla mnie to, że nie ma socialu, więc w ogóle mieć, wolę w ogóle nie mieć socialu, niż mieć taki, który mi nie odpowiada. Wolę sobie odpocząć w tym momencie, jak się z nimi za tydzień spotkam, to będzie fajnie. Po prostu. No i zmieniłem przez to całą rutynę moją.
Bo teraz budzę, budzę się różnie rano. Yy. Coś tam sobie porobię, popiszę, po, po, posłucham moich nagrań, poprzepisuję. O wiele więcej zacząłem ćwiczyć w domu. Nie chce mi się na plaży chodzić, biegać, no bo jest taka pogoda, jaka jest. I wieczorami robię sobie takie sesje w darkroomie. Tutaj jak wszystko zaciemnię, to mam takie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent ciemności. Sobie leżę, siedzę, tak. Ostatnio to tak dwie cztery godziny to mniej więcej wygląda. No i to jest bardzo fajny stan, bo siedzenie w ciemności to jest taki naturalny stan. He, jak z medytacji, bez medytacji po prostu. To jest takie, że znikają wszystkie punkty odniesienia i po prostu jest nicość, jest pustka. Jest spotkanie z pustką. To jest na, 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 naj, najprostsze, najłatwiejsze doświadczenie pustki, jakie można sobie zafundować. Nie ustaję, nie ustaję po prostu. Kurczę, poszedłem, musiałem zakupy zrobić z rowerem, jako taki, żeby nie musieć tego nosić, nie? No to teraz to już jest Wenecja, taka tropikalna maksymalnie. Jeszcze co się wydarzyło znowu dzisiaj. Otwieram kompa, coś zacząłem sobie robić i nagle taki klich. Rozbłysk ekran, taki puh, i wszystko się zgasło, nie? I komputer się wyłączył. Daje się ładować, telefonu nie ładuje, więc jest podobna sytuacja jak było poprzednio. Mam nadzieję, że coś mu tam się zrobi, chociaż teraz nie pracuje, wtedy pracował i coś robił, teraz nie pracuje, zobaczymy. Także zostałem z telefonem w pogodzie takiej. W Tulumie jest, nie jest inaczej, bo Jaśmina z Olkiem też mi dzisiaj właśnie napisali, że jakieś tam też mieli jakieś takie sztormy praktycznie, że mieli.
Chyba nas dojeżdża huragan jakiś. Patrzcie, tutaj, jak byliśmy tutaj parę miesięcy temu, to wszędzie byli modni ludzie z Instagrama. Teraz nie ma nikogo. Och! Ale nas dojeżdża! Wow! A my jutro na kajta jedziemy! What the hell?
No i zabieram się za składanie filmów z Buenos Aires i Montevideo. Myślę, jakieś może dwa, dwa filmy na pewno wyjdzie, no bo na pewno z, z Buenos Aires i z Montevideo. Jeden będzie z Montevideo, myślę, może dwa będą z Buenos Aires. One były kręcone z innym vibe'em, jakby, w, no w ogóle one są inne, one są inne niż tutaj. No ale będą, także... Przygody, jakby przygody od początku. Witam, jestem w Buenos Aires od wczoraj.
W centrum, centrum Buenos Aires. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów miała, nie więcej, tyle miała. Tym się teraz zajmuję w te dni deszczowe. O dzień deszczowy, ale to ma podobno dalej być, ponieważ jest jakiś huragan, który leci sobie z nad Pacyfiku, już wkroczył na terytorium Meksyku i się przebija w stronę Zatoki Meksykańskiej. Tam się nazywał z tamtej strony Cristobal czy coś takiego. I teraz jak tutaj przejdzie, no to będzie się nazywać na A, bo będzie pierwszym możliwym huraganem, który się pojawi, bo nazwa idzie A, B, C, D w danym sezonie, tak jak się nazywa, nie? No więc zobaczymy. Jest rok anomalii różnych pogodowych tutaj. No, ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby tutaj za mojego pobytu lub tuż po moim wyjeździe jakiś huragan taki kon- konkretny przyszedł i zmiótł trochę wyspy z powierzchni. Wcale bym się nie zdziwił. Tak, takie mam przeczucie. Takie mam przeczucie.